Ruch T V. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Wojtku, miło cię widzieć na Rudzie, na festynie, pikniku, jak to nazwać?
Jesteśmy, za... Jesteśmy zawsze tam, gdzie nasz Ruch Chorzów.
<laughs> No i bardzo dobrze.
Dokładnie. No, bardzo fajnie zorganizowany piknik to z okazji Dnia Dziecka. Jesteśmy na obiektach Uranii Ruda Śląska, która dziś nas tutaj gości. Zaprosiła nas również, więc z jak największą chęcią przyjechaliśmy z naszymi gadżetami, żeby jak największa rzesza naszych kibiców, pięć złotych, żeby jak największa rzesza naszych kibiców mogła się zaopatrzyć w niebieskie gadżety.
No to nic, idę filmować dalej, zobaczymy, co tam jeszcze jest.
Ja ci pokażę jeszcze jedną rzecz. To jest idealna nowość, a właściwie dwie nowości.
Pokaż.
Pierwsza, absolutna premiera.
O kurczę, Adlerek!
Tak jest.
Doczekał się maskotki swojej.
Doczekał się w końcu absolutna premiera dzisiaj. Dzisiaj jest jego debiut. Dzisiaj jest jego debiut sprzedażowy.
Ja cię.
A tu czterdzieści dziewięć, a tutaj mam drugą premierę.
Jaka cena?
Premierę ta książka miała wczoraj. To jest dokładnie, to jest historia naszego jednego z najlepszych piłkarzy, pana Eugeniusza Lercha, gościa na każdych, właściwie każdym meczu Ruchu.
Tak, byliśmy, byliśmy, będą kulisy z tego?
Ja go też bardzo często widuję, bardzo sympatyczna postać, można się będzie wiele dowiedzieć. Skorzystając z przerwy, już zacząłem czytać.
Co tu macie za maszkety? Kto to upiekł?
O, tutaj dziewczyny piekły. Kasia!
One są takie obrotne, ty.
Fanatyka Gills, patrz tu! Chodź! Musisz się pochwalić, jakie ciasto zrobiłaś.
Nie chwaliłaś się ciastami.
Chodź.
Ja robiłam babeczki, tu ciasta mojego już nie widzę.
No.
O nie, tam jest jeszcze.
To ty tak umiesz go, y, fajnie upiec, ja?
No.
Ugotować też umiesz?
Też umiem.
Kurde, to, to, toś jest, to, toś jest dobra kandydatka. <laughs> Na, na żona. Do Tadzia może, bo Tadzia szukał.
Dobra kandydatka, a, wiecz, a wiecznie wolna.
A wiecznie wolna, no widzisz, no to...
To jest dziwne.
Tutaj reklama.
Kiedyś było szukamy żony dla Klaudii, to teraz szukamy żony dla Kasi.
Yy, dla Klaudii szukamy żony.
Kurczę, co ja padam?
Dla Tadzia my szukali.
Ja, do Tadzia, ale dla Klaudii męża my szukali, nie?
Piłeczkę, proszę. Piłeczka. Cześć. Piąteczkę przybijesz? Bum, super.
Hania, Hania!
Co tutaj za konkurencja, powiedz nami?
Turbokozak, podbijanie takie.
Są jacyś rekordziści już?
No, sto trzydzieści cztery podbił jeden.
O pieronie, to jaki starszy, młodszy?
A czy no czternaście lat miał, nie? Podbił. Ten młody, sto trzydzieści cztery.
Nie wiem ile miał, ale no...
Taki do piętnastu lat takie konkurencje i no i to wszystko. Nie ma źle.
Ja tak trzy razy bym podbił, no.
Trzy razy. Możemy spróbować, Asceto zobaczymy zaraz, co?
<laughs> Nie, nie. Czyli tutaj, rozumiem, można zwiedzać straż, tak? Od kulis.
Dokładnie. Możemy sobie zobaczyć e, cały samochód strażacki, sprzęt, jakim dysponujemy. To jest typowy wóz bojowy, my służy, służy nam do wyjazdów, e, żeby ratować ludzkie życie, zdrowie, e, mienie także. No a tutaj widzi pan, dzieciaki fajnie mają zabawę.
Tutaj, rozumiem, gasimy pożary, tak?
Tak.
I jak sobie radzą dzieciaki z pożarami?
Bardzo dobrze. Ugasimy wszystkie pożary, jakie tylko są.
Świetnie, no to do straży ich od razu <laughs> rekrutować.
Tu jest tak dużo kandydatów, że normalnie wszystkich trzeba by było przyjąć.
To łucznictwo nawet tu jest. Łucznictwo.
Potem ty próbujesz.
<laughs> Ja nie. Strzelałyście kiedyś z łuku?
Nie.
Pierwszy raz.
Tak.
To na początek współpracy z Uranią nie został odnowiony przez naszych kibiców. Napis tutaj za bramką, który się znajdował, już był w opłakanym stanie, teraz został odświeżony.
No pięknie to wygląda, trzeba przyznać.
No i, i ostatnia nasza akcja, jeszcze za chwilę zaprezentujemy, robiliśmy, zbieraliśmy pieniądze, pomogliśmy tej Uranii nazbierać pieniądze na aplikację klubową, yy, taką podobną jaką my mamy w ruchu, dzięki której rodzice bez wydawania własnych pieniędzy będą mogli wspomagać klub przy każdych zakupach. Urania, Urania to jest najbardziej w ogóle utytułowany rudzki klub piłkarski, który przez chyba siedemnaście sezonów grał na zapleczu Ekstraklasy, a w siedemdziesiątym czwartym roku o mały włos nie awansował do, do ówczesnej pierwszej ligi. I w właśnie siedemdziesiątym czwartym roku tutaj odbył się mecz Pucharu Polski. Dwa razy grali z Ruchem Urania. Dwa, nie, dwa razy w Pucharze i raz w tym. I raz w lidze w tym pamiętnym osiemdziesiątym ósmym roku wtedy był wtedy tutaj był mecz pod względem największej frekwencji w historii. dziesięć tysięcy ludzi zgromadziło się na tym obiekcie tutaj.
Co ty gadasz? To w ogóle...
Za bramką stali ludzie. Za bramką, na wszystkich dachach, na wszystkich drzewach.
Tak,
Szkoda, że nie, szkoda, że nie zachowało się żadne zdjęcia z tego meczu. A i tutaj znajdujemy się w gabinecie. Tutaj zaprezentuję wam ten symboliczny czek na dwa tysiące na uruchomienie aplikacji właśnie, którą zebrali kibice z Rudy Śląskiej.
No pany szacunek za takie akcje tutaj lokalne, wspieranie lokalności.
Jak zawsze wspieramy lokalne kluby tutaj, nie tylko, nie tylko Urania, ale staramy się też wspierać też inne kluby z innych dzielnic, nie?
Mhm.
Ruda Śląska wiadomo, sto procent ruch.
Powiedz mi, co wam się tu najbardziej podoba, bo atrakcji jest pełno.
Mm, szczerze to za ten konkurs.
Ja? Wygrał, wygrasz coś? Coś ty podbił teraz coś?
Na razie jestem na pierwszym miejscu.
Co ty gadasz? A ileś razy podbił?
sto trzydzieści cztery.
Coś ty, coś ty był!
Podsumowanie, nie? To jest zakończenie właśnie, teraz będzie dogrywka w naszej zabawie Turbo Koza, którą przygotowaliśmy dzisiaj na najmłodszych. To były cztery konkurencje. Popularny kręciołek, znany wszystkim doskonale z telewizji Kanał Plus. Strzały ze środka na pustą bramkę, strzały do bramki, dziurawa bramka i podbijanie, które teraz właśnie dogrywka będzie się odbywała w tej, w tej właśnie zakresie.
Na najwyższym poziomie.
Na najwyższym poziomie.
Kosmodron! Takie małe drony, androidy małe.
Ej, a ty się ze mnie meldowałeś, że tu mieszkasz w ogóle naprzeciwko, tak?
<laughs> Ja nie wiedziałem, że tu my... Właśnie, ty się z Rudziol, ja?
Ja, wiesz, znaczy chorzowianin, ale od trzech lat mieszkam, także z widokiem na Uranię, ale na niebieskiej Rudzie, także to jest ten komfort.
Od trzech lat na Rudzie, ale... Na niebieskiej Rudzie, także to jest to... No i przedstaw nam tutaj, z kim ty przyszedłeś e, na ten piknik?
Yy, tu jest starsza, to jest Julka, jak widać jeszcze po ospie, ale już końcóweczka, a tu jest Emi, trzy lata.
Jak się nazywa? Julka? No, a tu? Emi, trzy latka. No i pięknie.
Także Emi mały rozrabiaka, bo myślę, że kiedyś jeszcze da, da popalić na trybunach.
<laughs> No na to właśnie liczymy. Mam nadzieję, że rodzinka tutaj też będzie uczęszczać.
No miał być chłopak, jest dziewczynka, ale tak zadziorna, że myślę, że spokojnie możemy być yy, spokojni o kolejne pokolenie na trybunach.